Przed materiałem mamy pytanie do was. Co sądzicie o przyszłym wprowadzeniu skinów do Zeusa? Dzisiaj serwis Epic Plays wychwycił ciekawą rzecz, w której to scena raperska tak naprawdę po raz kolejny nawiązuje do sportów elektronicznych. Tym razem chodzi tutaj o utwór G-Force grupy Problem, gdzie gościnnie występuje Szpaku oraz Kaz Bałagane. Samo nawiązanie do Janusza Snaxa Pogorzelskiego pojawia się tak naprawdę na samym początku utworu, gdzie słychać komentatora Sadokista w legendarnej akcji Janusza na Cobblestone'ie podczas ESL One New York 2016, którą zapewne każdy z was już doskonale zna. Jest to idealny ukłon w jego stronę. W utworze poza nawiązaniem do Snaxa pojawia się wiele odnośników ogólnie do świata gier. Wspominają tam też o Jankosie, czyli jednym z najlepszych junglerów w League of Legends. Ogólnie utwór G-Force grupy Problem możecie posłuchać chociażby na Spotify'u w ich najnowszym albumie Fight Club. Jeżeli ktoś jest fanem ich twórczości, to jak najbardziej zachęcamy do wysłuchania. Dajcie znać, co sądzicie. Ostatnio miała miejsce kolejna aktualizacja to Counter-Strike'a, która najpewniej wam się nie spodoba. Wielu ludzi spodziewało się powrotu chociażby Cobblestone'a do puli map. Tak się jednak nie stało. Valve postanowiło udostępnić tryb Broken Fang Premier dla każdego na czas ograniczony. Dodatkowo posiadacze przepustki Broken Fang będą grali w systemie Prime, startując matchmaking we wcześniej wspomnianym trybie Broken Fang Premier. Co najważniejsze i najgorsze zarazem, dostosowano teksturę Zeusa w taki sposób, aby dało się wyczytać jego pełną nazwę. Liczy się to jako skin do broni. Okazuje się, że Valve po prostu przygotowuje się na wprowadzenie skinów właśnie do Zeusa. Zdecydowana większość twierdzi, że to jedna z najgorszych aktualizacji ostatnich miesięcy i nie ma co się dziwić. Zapewne mało kto chciał w obecnej sytuacji nowych skinów, zwłaszcza do tej broni. Wielu oczekuje na ciągłe poprawki w waku, powrotu niektórych map do puli i tak dalej. To jednak jak na razie się nie stało. Oczywiście napiszcie, co sądzicie o całej tej aktualizacji i dajcie znać, czy aby na pewno ten update czegoś ponownie nie zepsuł w CS-ie.
Na poprzednim materiale informowaliśmy Was o pewnej dramie z udziałem właściciela Anonymo oraz Illuminar. Oczywiście, aby mieć pełny obraz tej sytuacji, zachęcamy do obejrzenia poprzedniego odcinka, a teraz wracając do sedna sprawy, na słowa Słówka odpowiedziała właśnie organizacja Illuminar. Z tego, co udało nam się dowiedzieć, Mateusz nie dostawał wynagrodzenia, ponieważ były one na podstawie faktury VAT, a żadna faktura dotycząca tej umowy nie została im przekazana. Innymi słowy, według nich przez to, że Słówek nie przekazywał im faktur, nie dostawał swojej pensji. Według nich Mateusz, działając w imieniu Illuminar, rozpoczął tworzenie własnej organizacji w oparciu o ich zasoby, wiedzę oraz kontakty. Działania Słówka przyczyniły się do utraty możliwości wzięcia udziału w IEM Katowice 2021. Swoje oświadczenie zakończyli: nie możemy dopuścić do dalszej eskalacji godzenia w dobre imię graczy, pracowników, partnerów biznesowych oraz samej organizacji.
Dlatego wzywamy pana Mateusza o sprostowanie nieprawdziwych informacji. Na odpowiedź Sówka nie trzeba było długo czekać. Jak stwierdził, odpowiedzi w tym oświadczeniu są wymijające. Pani Liliana, czyli nowa prezes Illuminar, informowała, że będzie dążyła do ugody. Zamiast tego zajęto Sówka konto. Mateusz napisał, że na podstawie faktury VAT otrzymał tylko jedną pensję. Pojawiła się propozycja objęcia udziałów, Sówek się zgodził. Udziałów jednak nie dostał, no i pensji również. W kolejnych miesiącach straszono go wielokrotnie uruchomieniem poręczenia. Do tego wszystkiego odniósł się były prezes Illuminar Grzegorz Kamiński, który w zasadzie jest twórcą tej marki. Napisał, że przykro się patrzy, jak potraktowali Mateusza oraz innych byłych pracowników. Cytując, jedni z was powiedzą, że tworzył konkurencyjną organizację, drudzy zaś, że chcieli zagłodzić stary zarząd i przejąć IHG. Interpretację zostawiam wam. Na pewno wszystko skończy się w sądzie, wtedy też zobaczymy, jak sprawa się ułoży. Jak możemy dowiedzieć się z Twittera Polish Leaks, w miksie Styldunów prowadzonego przez Bialiego szykują się kolejne drobne zmiany w składzie. W tej chwili Milki i Skrzynia mają się pożegnać z tym miksem. Ich miejsce ma zająć Mati oraz Avis. Jak jednak napisały osoby z Polish Leaks, nie ma co się do tych zmian przywiązywać. W końcu na tych dwóch pozycjach często dochodzi do roszad. W jednej statystyce na HLTV góruje Wiktor Tazwojtas. Jak się okazuje, jest pierwszym graczem, który zagrał już łącznie ponad 2000 map. Co ciekawe, ostatnio Honoris wygrało swój pierwszy turniej od początku istnienia tej marki. Wszystko to po pokonaniu Herceg Novi oraz Klub Brugge Esports w ramach ESEA Cash Cup Europe. Tym samym Polacy zyskali 3000 dolarów. Już dzisiaj czeka nas sporo spotkań z udziałem naszych polskich graczy bądź zespołów. O 9 rano Wisła podejmowała Trident, z którym wygrali 2-0 jednostronnymi wynikami. W ramach Funspark Ulti grało Sprout na Mad Lions, w której to gra Tutson. Niestety po obu wyrównanych mapach to Sprout okazało się lepsze. W trakcie tworzenia tego materiału Anonymo walczy z Young Ninjas w ramach Snow Sweet Snow 3. Obie te formacje jak na razie mają bilans 0 zwycięstw i jednej porażki. Jeśli chodzi ogólnie o tabelę w ESL Mistrzostwach Polski, to zaczyna wyglądać całkiem ciekawie. Wisła jest na przedostatnim miejscu, a w tym wszystkim górują gracze x-kom AGO. Wysoką pozycję mają też zawodnicy Honoris. Całą tabelę w zasadzie widzicie teraz na ekranie. Exit oficjalnie odchodzi z ekipy Sharks i przenosi się do Mibru. Bułgarscy gracze Blocker, NK oraz Ksek kończą swoją karierę w CS:GO i przenoszą się na Valoranta. Legendarny gracz i trener Counter-Strike'a Jumpy przechodzi oficjalnie na trenerkę do Valoranta. Tony Black, w przeszłości znany jako Kibaken, również przenosi się na Valoranta.
Grenade out.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby odwiedzić Hellcase'a, korzystając z naszych kodów, tym samym wspieracie też nasz kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.